Prasa New Economy to prasa, która jest wytrzymała i wykonana z najwyższej jakości podzespołów. Prasa może być używana do każdego rodzaju termotransferu na materiałach płaskich, odpowiednio do transferu sublimacyjnego, jak również do transferu folii flex i flock. Wymiary urządzenia wynoszą 60 na 65 na 40 cm. Jeśli chodzi o rozmiar stołu roboczego, wynosi on 28 na 38 cm, a więc z powodzeniem można wygrzać każdy projekt zajmujący całą powierzchnię papieru A4. Jest to prasa manualna, co oznacza, że użytkownik sam dostosowuje docisk w zależności od cech wygrzewanego przedmiotu. Pokrętłem korygujemy siłę docisku, aby osiągnąć jego umiarkowany poziom. New Economy posiada wbudowany cyfrowy wyświetlacz, za pomocą którego regulujemy czas i temperaturę. Za pomocą strzałek ustawiamy wymaganą temperaturę, a następnie zatwierdzamy przyciskiem OK. Kolejno określamy czas transferu w sekundach. Kiedy prasa osiągnie ustaloną temperaturę, zasygnalizuje gotowość do pracy sygnałem dźwiękowym. Projekt należy dopasować do rozmiarów przedmiotu. Drukujemy nasz projekt, a następnie docinamy go do rozmiaru powierzchni, którą chcemy zadrukować. Do wycięcia projektu został użyty nożyk tapicerski i podkładka, dzięki której nie zarysujemy blatu. W przypadku blachy do jej pocięcia idealnie sprawdzi się gilotyna. Przyklejamy wydrukowany wcześniej projekt do powierzchni blachy przy pomocy taśmy odpornej na wysoką temperaturę. Następnie umieszczamy go w prasie i zaciskamy pokrywę prasy. Automatycznie rozpocznie się odliczanie wcześniej ustawionego czasu. Po zakończeniu procesu wygrzewania prasa również powiadomi nas o tym sygnałem dźwiękowym. Maksymalna temperatura, jaką może osiągnąć prasa, wynosi 220 stopni. Nie zapomnijcie o wyłączeniu urządzenia po skończonej pracy. Blachy, torby, koszulki, teczki, a nawet fotogranit. Wszystkie te przedmioty można zadrukować przy pomocy prasy New Economy. Prasa jest już naprawdę długo w naszej ofercie, więc jeśli jesteście zainteresowani, w opisie filmu znajdziecie link do naszej strony.